Lokalna Grupa Działania Obszaru Kanału Elbląskiego powstała w 2006 roku. Swoim zasięgiem obejmuje 12 gmin na terenie trzech powiatów. Jej głównym celem jest promocja oraz rozwój obszarów wiejskich na terenie członkowskich gmin.
Powstało między innymi ze Związku Gmin Kanału Ostródzko-Elbląskiego i Pojezierza Iławskiego. To był taki projekt na tworzenie lokalnych grup działania i opracowywanie pierwszej lokalnej strategii rozwoju. I to Ostródzie zawdzięczamy, że powstała lokalna grupa działania i Związkowi Gmin, że rzeczywiście wyłożył pierwsze pieniądze na powstanie tej lokalnej grupy działania i dał nam pierwsze 27 tysięcy na Roszczyn. Dzisiaj to już jest 20 milionów na ten teren. Tak po prostu te pieniądze rozmnożyliśmy.
W celu pozyskania funduszy oraz ich wydawania LGD opracowało lokalną strategię rozwoju na lata 2009-2015. Teraz przyszedł czas na podsumowanie działań podczas debaty Razem można więcej.
To jest pierwsze spotkanie rozpoczynające przygotowanie do nowej strategii, do nowego okresu programowania. Dzisiaj tylko wprowadzamy w formie wykładu to, co się zdarzy w najbliższej przyszłości i podsumowujemy to, co zrobiliśmy z ostatniej strategii.
Dlatego na spotkaniu przedstawiono możliwości skorzystania z nowego rozdania środków z Unii Europejskiej na lata 2015-2020 oraz korzystania z programu LEADER dla obszarów wiejskich.
Chcielibyśmy, żeby ona była prostsza. Nie jestem przekonany, że tak jest, ale lokalne społeczności są już zahartowane poprzednim okresem programowania i myślę, że jesteśmy pełni wiary, że nasze instytucje zwierzchnie, jak Urząd Marszałkowski i ministerstwo, pomogą nam w tym, a nie będą utrudniać.
Sama debata ma być też pomocna dla samorządowców gminnych, którzy zdobywają na niej wiedzę potrzebną do aplikowania o środki unijne.
Tu my się uczymy, jak składać wnioski, jak pisać do lokalnej grupy działania, które potem marszałek będzie oceniał dodatkowo i możemy te pieniądze pozyskiwać poprzez lokalną grupę działania, która ocenia te wnioski i przekazuje dalej do marszałka.
Gmina z własnych środków nie może po prostu rozwiązać wielu problemów. Natomiast przy udziale środków unijnych jesteśmy w stanie w tej perspektywie rozwiązać te najważniejsze, kluczowe problemy, które nas nurtują od wielu, wielu lat.
Przez 8 lat swojej działalności lokalna grupa działania Kanału Elbląskiego realizowała zadania w ramach 22 projektów na obszarze 12 gmin. Za pośrednictwem stowarzyszenia wpłynęło ponad 20 milionów 300 tysięcy złotych.